Dzisiaj Kazianka z strony Cytrynka i w dzisiejszym odcinku będziemy Królestwem Polskim odtwarzać Polskę. Mamy tutaj Stwórz Polska. No i co? Zaczynamy. Na początku trzeba rozdać punkciki. Też w utrzymaniu wojska tak 10. Tu damy tak z 5, tu damy też 5. Podatki 1. A, nam płaci duże podatki. Mohaha, jestem zły. Dobra. Myślę, że też możemy teraz rozwiązać wojsko. Gramy jakby co na mapie 1200, gdzie Dania jest 21 i potrzebujemy jej tereny. Dobra, ale ja myślę, że naszym pierwszym celem będzie Racibórz. I ja będę chciał tak idealnie stworzyć Polskę. O kurde. No i ich też potrzebujemy, ile oni mają prowincji? 3, no a dobra, to jak te podbijemy Mazowsze, to będziemy o nich więksi. <laughs> Już się bałem. O, Kraków ten zaczyna lubić. Ej, ale nie, że coś. Kraków tak jakby ma tylko taką samą flagę jak Polska, tylko na dole pasek jest czerwony u Polski. A bardziej mi się podoba ta flaga Krakowa. Krakowia? Kraków? Bardziej mi się podobała flaga Cracą. <laughs> No co, tak się nazywa? Craców. Dobra, myślę, że jak uzbieramy 50 tysięcy, to będziemy mogli zaatakować Krzyżaków. Chyba to są Krzyżacy? Nie wiem, mam nadzieję, że to są Krzyżacy, bo nie chcę się pomylić. Prusowie. Nie, że Prusowie mieli inną flagę, ale okej. Rekrutujemy. I wypowiadamy wojnę. Już im wchodzimy w Malbork. Co jest? I jakby już to wszystko, co potrzebujemy. Ale nie możemy wziąć wszystkiego. To ma 4. No to, o dobra, to będziemy mogli wziąć wszystko, co potrzebujemy. <clears throat> I to już jakby nie będzie. To nie będą Prusowie, tylko to będzie Kaliningrad. A bardziej... Jezu, ale głupi jestem. Królewiec. Oto i nowa flaga <laughs> Kaliningradu. Ładne flagi tutaj mają dosyć. Podoba mi się bardzo flaga Krakowa i Prusów.
Magdeburg od nas zgapił. Znaczy, no to nie wiem. Bardziej zgapił to od Indonezji. <laughs>
A few moments later.
Sa. This is szansa. Dobra, lecymy. Lecymy. Podbijemy i tereny. Jest. Mamy wszystko, co potrzebujemy z Danii. Kurde. A już jest cała podbita. Kurde, nie no. Dobra, czekaj, a ile my potrzebujemy do wszystkiego? Jeszcze trzy gwiazdkowe prowincji to ma ile? Dwie. Jest! Możemy wziąć całą Danię. Uhu. I możemy jeszcze im wziąć apelację wojenne, żeby nas płacili UP. <laughs> O! Tu są. Ej, nas nie, że coś. Ile my już mamy procent Polski? 33. A my tyle co było. A.